Mam dla pani złe wiadomości. Nie wiem, jak to pani powiedzieć. Niestety, pani syn jest wątły, słaby i nie ma szansy na przeżycie.
Mówią o mnie, że jestem nierozgarnięty, że nie wiadomo skąd się to takie ulęgło, ale na jedną rzecz jestem łapczywy. Na muzykę. Sosny, buki, wilgi, wszystko gra. Cały bór i basta. Wróble ćwierkają, aż się wiśnie trzęsą. Wieczorami cała wieś gra, nawet wiatr na widłach. Żaby rechoczą, derkacze derkoczą, bąki po rosie burczą. Koguty pieją, w kościele pięknie grają organy. Muzyka, wszędzie muzyka.
Już ja ci tutaj zagram, już ja ci tutaj zagram. Cały czas tylko muzyka, tylko muzyka i muzyka.
Cały czas i muzyka.
Weź się w końcu synów garść.
Weź się w końcu
Tak bardzo chciałbym mieć swoją gitarę.
Kto tam? Złapałem go w auli szkolnej, jak grzebał coś przy sprzęcie muzycznym. Chciał ukraść gitarę.
Tak się nie możesz zachowywać. Zostajesz wydelegowany ze szkoły. Wynocha.
Masz tu na pamiątkę.
Matulu, Matulu,
Co, synku?
czy Pan Bóg da mi w niebie gitarę?
Tak, synku, da ci.